Tym spotkaniem wydaje się, iż rezerwy Rekordu już zapewniły sobie czwartoligowy status na następny sezon.
No, oficjalnie jeszcze nie, ale tak według naszych obliczeń i osób z zewnątrz, tak 45 punktów daje podobno pewne utrzymanie, nawet biorąc ten bardzo pesymistyczny scenariusz, w którym nawet dziewiąty zespół musi grać w barażach. No cieszymy się, mamy 46, jeszcze trzy kolejki przed nami. Także no, będziemy starać się jeszcze punktować w kolejnych meczach.
Wróćmy jednak do widowiska sobotniego i starcia z LKS-em Tworków. Porównanie obraz do rezultatu to jakaś jedna wielka nieprawda. 1-0 po bramce z rzutu karnego, a strzałów w kierunku bramki rywali kilkadziesiąt.
No taka jest piłka nożna i dzisiaj nie chciało wpaść, zabrakło nam takiego instynktu killera, bo tak jak mówisz, no tych sytuacji do tego, żeby zdobyć bramkę, no było kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt. Myślę, że tutaj montażysta będzie miał problem, żeby to wszystko sklecić i zmieścić w 10 minutach, bo naprawdę tych sytuacji było dużo. No nie chciało wpaść, albo świetnie bronił bramkarz od nich, albo gdzieś tam w kuriozalnych sytuacjach się myliliśmy. Ale zagraliśmy odpowiedzialnie z tyłu, nie straciliśmy bramki, mimo że też były takie momenty i nie jeden mecz taki widziałem, gdzie można zasypywać bramkę przeciwnika strzałami i nic nie chce wejść, a przeciwnik będzie miał jedną, dwie i strzeli dzisiaj na szczęście i Wiktor stanął na wysokości zadanie i obrona, bo też do wielu sytuacji nie dopuściła.
Obrona na osławione 0 z tyłu, a w bramce 15-latek.
No tak, to już jest jego drugi mecz. Pierwsze zwycięstwo w pierwszym meczu bronił z Kuźnią Ustroń, z którą nieszczęśliwie przegraliśmy. No taki jest model klubu. Zawodnicy wyróżniający się, którzy w bliższej lub dalszej perspektywie mogą stanowić o sile klubu. Chcemy dawać szansę, nie boimy się na nich stawiać i dlatego też postawiliśmy na Wiktora.
To jakie cele już na sam finisz ostatnią prostą czwartoligowych zmagań?
No trochę w szatni sobie powiedzieliśmy, że tak naprawdę jak wygramy ten mecz, to musimy sobie znaleźć kolejny i utrzymiemy się, bo tak sobie gdzieś liczymy, że się utrzymiemy. To jeżeli ten cel już zrealizowaliśmy, to szukamy sobie kolejnego. No chcemy wygrać do końca możliwą ilość spotkań, po których może nam się uda wdrapać na podium. To byłaby mega nagroda dla tych chłopaków, bo mamy świetną rundę i czemu by z tej rundy nie wcisnąć jeszcze więcej.
Czego serdecznie życzymy.
Serdecznie dziękuję.